Siemano, z tej strony WłOdAR, witam Cię w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy wiesz, ale co wtorek grywaliśmy sobie z widzami 1 vs 1, gdzie osoby, które mnie pokonały, dostawały specjalną wejściówkę na turniej wagerowy, który będę organizował, który będzie z nagrodami. Natomiast w tym tygodniu, w ten wtorek, który był, była troszeczkę inna forma zdobycia takiej wejściówki, natomiast mianowicie widzowie nie walczyli ze mną, walczyli między sobą i zrobiliśmy sobie arenę, mieliśmy widownię, no i oglądaliśmy takie walki na żywo właśnie od góry, tak jakby to oglądać z gułagu, natomiast mieliśmy normalnie wylosowaną drabinkę. Trzy osoby z tego turnieju wyszły oczywiście z wejściówkami, no i słuchajcie, takie coś też będzie organizowane w kolejny wtorek, czyli to dokładnie będzie 13 lipca, także jeżeli masz chęć, zapraszam Ciebie tego 13 na streamka. Zapewne też będziemy grywali taki turniej o 18:00, natomiast od początku streamka będą otwarte zapisy, będzie można normalnie wziąć udział. Oczywiście turniej jest dla osób, które tej wejściówki jeszcze nie mają. No i słuchajcie, zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Zobaczcie sobie, jak cały ten turniej przebiegał, jak to wyglądało. Trzymajcie się. Gramy bez. Dobra, no to w takim razie zapraszam pierwszych zawodników, czyli Whitey. Whitey zacznie aktualnie po lewej stronie mojej oraz Mixer. Każdy inna osoba ucieka na murek. Whitey'ego mamy. Reszta proszę uciekać. Czy Mixera mamy po drugiej stronie? Czekajcie, sprawdzę. To jest Diego. Dobra, gdzie jest Mixer? To jest Shadow. Jest i Mixer, dobra. Reszta wracamy na widownię. I słuchajcie, zaczniemy fighta. <clears throat> Wait, zbijamy kewy jeszcze. <laughs> Dobra, mamy zbitego. Obserwujcie, czy ktoś tam kewów nie zakłada. No ja muszę na was polegać akurat tutaj. Dobra, i Whitey mamy zbitego kewa. Poczekamy, aż HP się tutaj odnowi. Ja idę na swoją pozycję. Wybuch granatu będzie sygnalizował rozpoczęcie pojedynku. Dobra. Okej. Whitey zruszył. Mixer zajął sobie high groundzik. Kurde, mało, słaby tutaj widok mamy. Chłopaki siebie jeszcze nie widzą. No, jakie oznaczanie tutaj nieładne. To będzie szybkie starcie, no. 100 HP to nie jest dużo tutaj, więc ważne właśnie, żeby zobaczyć, gdzie jest przeciwnik, tak żeby przeciwnik nie widział ciebie. To były chyba flesze i chyba Whitey nawet został oślepiony. No i Whitey tutaj mamy wygranego elegancko.
Pipi, spokojnie, proszę tutaj nie strzelać. Sprawdzamy Kevlar. Dobra, mamy zbity Kevlar. Ja wchodzę na wieżę, wybuch granatu. Proszę nie rzucać granatami. Muszę wejść na wieżę, bo nic nie widać. Fifka, dlaczego zabijasz? Dostajesz, Fifka, swoje pierwsze ostrzeżenie. Jeszcze jedno ostrzeżenie i zostajesz zbanowany z customów. Dobra, mamy zawodników na miejscu. Rzucamy granat. Będzie tutaj zaraz dochodziło do bliskiego starcia. Chociaż Pipi tutaj zajętym high groundem może być zagrożeniem dla karuzelki. Już nawet karuzelka zauważona. Chciał wykorzystać moment, ale poleciał prosto na niego flashbang i chyba Pipi zdaje sobie z tego sprawę. Chciał dorzucić tam granat. Troszeczkę on poszedł niecelnie. Teraz już podchodzą na bardzo blisko do siebie. Tamtego niestety nie widzimy. Co tam się wydarzyło? Czy to już jest po pojedynku? Tak, to jest po pojedynku. Mamy tutaj martwego Pipiego. Także karuzelka przechodzi dalej. Mamy chłopaków na pozycji. Leci granat. Oboje zajętych high ground. No myślę, że to jest taka jedna z najlepszych pozycji tutaj do zajęcia. I szybki pojedynek, elegancko tutaj z Ex-Bartosz, po prostu parę strzałów, to wystarczy. Tutaj nie ma co się ganiać, nie ma co granatów. Wychodzimy, strzał, kończymy pojedynek. Elegancko, seksowny Bartosz przechodzi do kolejnej rundy. Okej, kolejny pojedynek. Jest to Nikodem versus Dawka, natomiast Dawki nie mamy tutaj na serwerze, więc Nikodem przechodzi do kolejnej rundy. I tak samo jeszcze kolejny, gdzie mamy Jakubek versus One Shot. One Shot przechodzi po prostu od razu do góry. No tak się trafia, tak się akurat trafiło co niektórym. Więc mamy kolejny pojedynek. Będzie to Shadow. Proszę ciebie, żebyś nie zabijał Fifki tutaj. Mamy kolejny pojedynek. Będzie to Grzesiu Floryda versus Micek. Także chłopaki, ja was tutaj zapraszam na środeczek. Znaczy nie na środeczek, wiecie, na swoje pozycje. Dobra, tutaj mamy Grzesia Florydę. Natomiast gdzie jest Miko? Miko już chyba jest na... Tak, jest już na pozycji. Miko, ustaw się. Sprawdzimy Kevlar. Dobra, Kevlar jest zbity. Tutaj jeszcze Kevlar trzeba zbić. Dobra. I uwaga, uwaga, panowie, zaraz zaczynamy. Czekamy na granat.
Mamy początek tego pojedynku. Poleciał szybkie tutaj granaty. Miko chyba sobie nie zdaje sprawy, że tutaj Grzesiu szybko skraca tą pozycję. Zajął sobie lewą stronę, zajął sobie domek. Teraz nie wiadomo, jak to się wydarzy. Miko już chyba o nim wie, gdzieś go przez tą szparę zauważył, więc tutaj trzeba szybko wycofać. Udaje się kompletnie odwrócić uwagę. Przebieg gdzieś na drugą stronę, czego Miko może się nie spodziewać, ale teraz tutaj bliskie starcie. Mamy bodajże gwoździarę. Czy to jest koniec pojedynku? Tak, to jest koniec naszego pojedynku. Dobra, Jamiec Piesek wrócił na swoją pozycję elegancko. Sprawdzamy Kevlar. Jest zbity z Rysiu. Już po zbijanym Kevlarze. Poczekamy, aż się odnowi HP. Teraz czekamy na granat. Także uwaga, uwaga. Mamy początek tej walki. Szybki skrót. Być może zostanie zauważony, a tutaj Jamiec Piesek ma dobrą pozycję, chociaż już nie szedł. Teraz piękny flashbang, no i wykorzystane przez Zrysia. Po tym flashu nie dało się wyjść inaczej, elegancko Zryś przechodzi do kolejnej rundy. I jeszcze tego Kevlara ma i już nie ma. Dobra, poczekamy, aż się HP odnowi. Chłopaki, ale nie strzelajcie tutaj. Teraz musimy poczekać jeszcze raz. No i zaczynamy. Poleciał granat, a nie wiem, czy Jerzyk zdaje sobie z tego sprawę. Tutaj być może troszeczkę zamulił, ale już wszystko wraca do normy. Chłopaki tak powoli tutaj podchodzą. Nie chcą gdzieś za szybko się pokazać. Wyczekują tego przeciwnika. Tutaj już Lites chyba nie zauważył, bo patrzy się w drugą stronę. Ale gdzieś tam przez szparkę musiał mu się pojawić. Ale flash poleciał, aż ja nawet dostałem. Matko Boska, co tutaj się wydarzyło w tym pojedynku? Czy pojedynek już jest zakończony? Ja nie wiem, co się stało. Chyba Lites już wygrał, tak jest. Mamy Litesa w kolejnej rundzie. Proszę cię, odsuń się, dobra? Dobra, tu mamy Kevlar zbity. U generała też już zbity. Także mamy arenę czystą. Leci granacik i zaczynamy. Dobra, tym razem ruszyli. Mam nadzieję, że nikt tutaj naszych zawodników nie będzie zdejmował, nie będzie obijał. I szybko tak samo, nowy pada. Bardzo podobna walka. Generał w takim razie przechodzi do kolejnej rundy. Dobra, sprawdźmy kevlary. Mamy zbity. Hokage zbity. Poczekajmy, aż HP się odnowi. Arenę mamy czystą, także startujemy.
Okej, zawodnicy ruszyli. Znowu mamy zajmowany high ground. Jak widać, tutaj bardzo dużo osób zginęło. Chyba taki nieszczęsny troszeczkę jest ten high ground, ale już tutaj Hokage zauważony. Będzie tutaj wiadomo, gdzie celować. Musi on zmienić pozycję, inaczej będzie raczej bez podejścia. Granaty widać, że już tutaj są wykorzystane. No, ciężko im się dostrzec gdzieś tutaj. Chociaż już tutaj Hubert zauważył Hokage, no i wykorzystuje to. Także gratulacje. Mamy tutaj Huberta przechodzącego dalej. Dobra, chłopaki, sprawdzamy wasz Kevlar. Baranek, proszę odsunąć się. Znowu mi zasłaniasz, mordo. Kevlar zbity. Na arenie nie widzę żadnych ludzi, także startujemy. Tutaj chyba widzę pierwszego zawodnika z tarczą. Jeszcze tego wcześniej nie widziałem. Diego chyba nie zauważył granatu. Chyba się na tym nie skupił. On nie wie, że wystartowaliśmy. Chociaż teraz, ale teraz już zdecydowanie za późno. No i tutaj gracz wykorzystuje to niezauważony ten granat. Co tu się w ogóle wydarzyło, Diego? No cóż, Filip w takim razie przechodzi dalej. Whitey, sprawdzamy Kevlar. Oj, jest tam Kevlar. Okej, karuzelka. Nie ma już Kevlara. Poczekamy chwilkę, aż tutaj wróci im HP. Uwaga, uwaga, panowie, czekajcie na granat. Coś jest z karuzelką. Fight już rozpoczęty, także uważaj karuzelka, bo tu się dzieje, tu się dzieje. Ale tutaj petary walą. Jedzenie. Diego, proszę cię. Nie wiem, mam ci dawać Warna? Co tu się wydarzyło? Ktoś tam zginął już? Karuzelka zginął? Dobra, baranka już mamy. Seksowny Bartosz też już jest. Sprawdzamy Kevlar. Okej. Chłopaki już mają po kewach, także czekamy teraz tylko na granacik. Proszę aktualnie reszty o nieruszanie się, nie strzelanie. Leci granat. No i mamy walkę zaczętą. Tu już jest celowanie się w tego Highgrounda, nawet widać po tym laserku. Szybki flash, no i skracamy. Ale chyba ten flashyk nie siadł dokładnie.
Ten nejdzik za to mógł być tutaj okrutny. Mimo to Baranek nadal tutaj pcha przeciwnika, dalej go raszuje. Ale Ex-Bartosz tylko na to czeka. No i już właśnie zgarnia swojego fraga. Także egzowny Bartosz przechodzi dalej. Dobra, sprawdzamy Kevlar. Kewy pozbijane, poczekajmy chwileczkę. Zawodników tutaj nie mamy. Także leci granacik. O, w sumie dwa wybuchły, dobra. Piękne tutaj granaty poleciały. Wydaje mi się, że obydwa trafione. Obydwoje nagle przystopowali, ale poleciał tutaj kolejny, chyba niezbyt celny przez Zrysiu. Natomiast nie musiał być celny, by zdobyć tego fraga. Więc Zrysiu przechodzi do kolejnej rundy. Oj, mały lagen się złapał. Sprawdźmy Litesa. Dobra, kevlary pozbijane. Poczekajmy sekundkę. Arena czysta. Leci granat. O, ale tu granaciki. Znowu jest zajęty high ground i nawet już poleciały nejdy na ten high ground. No i teraz świetny strzał od Litesa. Szybko kończy ten pojedynek. Także Lites przechodzi tutaj dalej. Mamy Wicia, mamy Bigoska. Oj. Sprawdzamy Kevlar. Nie wiem, czy zbiłem tego Kewa, bo... Dobra. Kevlary pozbijane. Poczekajmy sekundkę. Proszę tutaj o ciszę, żeby nie biegać, nie strzelać, bo tutaj nawet mi piszą, że nie ma, że nic nie słychać. No i leci granat. O, kolejny zawodnik z tarczą w Wiciu. O, tutaj wie, że nic mu nie grozi. Wystawia się, sprawdza sobie, gdzie ten Bigosek się znajduje. Teraz będzie skrót. Chociaż teraz się troszeczkę nadział, ale wystarczy, że rzuci odpowiedni granat. I to mu wystarczy. Może podejść z tą tarczą na blisko. Teraz tutaj mamy natarcie przez Bigoska. Wali z tego shotguna, aż miło. No i ta tarcza nawet tutaj nie ochroniła. Także Bigosek przechodzi do kolejnej rundy. Dobra, sprawdzamy kevlary. Mamy zbity. Okej, jeszcze tylko granacik. To akurat chłopakom się odnowi HP. No i lecimy. Piękny fleszyk na sam środek. No aczkolwiek piękny by był, gdyby tam jeszcze był przeciwnik. Teraz gracz nie spodziewa się kompletnie, że nawet się tutaj troszeczkę nawet minęli. Natomiast Hubert dobrze wiedział, dobrze go usłyszał. Wystarczyło się wcelować. No i piękny frag dla Huberta, który przechodzi do kolejnej rundy. Dobra, sprawdzamy tutaj Kevlar.
Whitey na pozycję, zapraszam. Dobra, Whitey już nie ma Kevlara, także czekamy teraz sekundkę. Arena jest czysta, mamy ciszę. Leci granat. Mamy start pojedynku. Oczywiście ktoś musi teraz lądować. Myślę, że to chłopakom, mam nadzieję, że to chłopakom nie zagłuszy. Ktoś już tutaj kogoś dostrzegł. Wydaje mi się, że Whitey już wie, gdzie jest jego przeciwnik, ale bardzo ryzykownie podjeżdża. Tutaj Zex Bartosz teraz musi wycofać, on musi uciec, poczekać, aż mu HP się zregeneruje. Być może Whitey zgubił go troszeczkę z tropu, chociaż on chyba wie, tak czy siak, że Zex Bartosz dalej gdzieś siedzi tutaj. No teraz tego pojedynku niestety nie zobaczymy, jak on się tutaj zakończył. Natomiast widzimy, kto biega po mapie i jest to Whitey, który przechodzi już do czwartego etapu, także gratulacje. Ustawiają się tutaj, sprawdzamy Kevlar. Kevlary mamy pozbijane, więc tylko jeszcze granacik. Arenę mamy czystą. Proszę tutaj o spokój. Żadne latence skrzynki. Także leci granat. Dwoje zawodników tą samą stroną i tur. Teraz ten flash mógł być zabójczy, ale pierwszy nie siadł, drugi rzucony, wybiegnięcie na to otwarte spowodowało, że One Shot tutaj, mimo że nie rozgrzany, to ładnie wyczekał i dostał tego swojego fraga i przechodzi on do kolejnego etapu. Dobra, sprawdzamy Kevlar. Okej, chłopaki już bez kewa, arena czysta, proszę o spokój, leci granat. I mamy pojedynek. Widzimy, że tutaj zawodnicy nie oszczędzają w granatach. Za każdym razem te granaty tutaj lecą i w miarę nawet celnie. Myślę, że nawet można zaobserwować taką tutaj tendencję, że te granaty są używane. I czy to już jest koniec pojedynku? Chyba tak, chyba to Litys zakończył raz dwa. Sprawdźmy kevlary. Kurde, 5 strzałów. Okej, chłopaki już poobijani. Weźmy sobie oczywiście granaty. Arenę mamy czystą, proszę o spokój. Leci granat. Mamy początek tego pojedynku. One Shot tutaj wystartował od razu. Whitey na spokojnie. Gdzieś sobie tutaj posprawdza, może gdzieś słyszy. Chociaż teraz zgubiliśmy jednego zawodnika. On tam czeka chyba sobie na spokojnie. Być może jest przyczajony i teraz Whitey nie będzie się go spodziewał. I zaskakuje tutaj One Shot. Wychodzi z łatwym fragiem. Także gratulacje. One Shot przechodzi do finału. Hubert już na pozycji. Sprawdźmy kevlary. Ok.
Tu już nie ma kewów, także poczekajmy sekundkę, niech chłopakom się odnowi HP. Arena jest czysta, mamy spokój, elegancki. Mega jestem wdzięczny, chłopaki. I zaczynamy. Tutaj takie, myślę, granaty na rozproszenie. Ten drugi nawet celny, gdyby troszeczkę wcześniej wybuchł, mógłby okazać się zabójczy. Chłopaki już znają swoje pozycje. Poleciały granaty, tutaj się nie udało, trzeba wycofać, być może zmienić tą pozycję. Troszeczkę otwartego tutaj Lites, ale udało się szybko zwiać. No i teraz Hubert niby złapany, już myślałem, że będzie tutaj dla Huberta po walce, ale on szybko odwraca się i łapie Litesa na sprincie, na podskoku, co daje mu zwycięstwo. Także Hubert, przechodzisz do finału. No nie. Dobra. One shot, sprawdzamy kewlary, mamy zbity. Hubert już też bez kewlara, także arenę mamy czystą. Proszę teraz was o spokój. No i uwaga, bo mamy tutaj finał. Lites, proszę tutaj nie strzelać. Dostajesz pierwsze ostrzeżenie, bo to już nie jest pierwszy raz. Lecimy. Teraz finaliści, oni tutaj czułem się chyba najlepiej na tym killhouse'ie, czy na strzelnicy, jak zwał, tak zwał. Natomiast One Shot znowu chyba będzie wykonywał tutaj swoją taktykę, troszeczkę się przyczaić, poczekać, aż przeciwnik podejdzie mu po celowni. No tutaj teraz Hubert, no on nie może tak czekać, on szuka przeciwnika, to jest mój styl, no tylko oby się nie natknąć gdzieś tutaj na skampionego One Shota, no i udaje mu się to, złapał go perfekcyjnie. Hubert, mamy 1-0, także jeden punkt meczowy. Bo One Shot na pewno te kewlary ma, także zbijmy je. Okej. Poczekajmy teraz sekundeczkę. Nie wiem, tu nie widać. Kto tam strzela? Dobra, lecimy w takim razie. Czy to będzie koniec naszego finału, czy jednak One Shot wyrówna wynik tego spotkania? Taki granat. Nie za bardzo wiem, co tutaj miał na celu. Teraz chyba go zauważył. No właśnie. Hubert już w sumie wie teraz, że jest zauważony. Być może będzie chciał troszeczkę zmienić swój pomysł na podjechanie. Cofa się on na respa. No i bardzo dobrze. Nie może tak za bardzo zdradzać. Mimo to One Shot tutaj wyrównuje pojedynek. Więc mamy remis. Dobra, mamy chłopaków. Już powrócił Hubert. Jest on bez Kevlara. Sprawdźmy również u One Shota. Dobra, poczekajmy sekundkę. Arenę mamy czystą, także możemy startować.
No i ruszyli, chociaż One Shot tak powolutku, on tutaj obserwuje. On się nie śpieszy. Co innego Hubert, on już wystartował, ciśnie do przodu, skraca tą pozycję. Gdzieś sprawdza sobie miejscówki, być może oczekiwał tam jakiegoś hitmarka, ale zauważył tutaj One Shota. I czy to już jest po pojedynku? Tak, to już mamy koniec, mamy zwycięzcę, czyli Hubert Stopka. Pierwsze miejsce w naszym pierwszym turnieju 1 vs 1. Wielkie gratulacje tutaj dla Huberta. Dostajesz po prostu moje C58. <laughs> No i mam nadzieję, że Ci się podobało. W tym miejscu chciałem podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału. No i do następnego. Siema, siema!